Biblioteki nie tylko są skarbnicą wielu woluminów, ale i wielu form aktywności. Mieszkańcy Działdowa nie mają co narzekać. Tu panie wyjątkowo zachęcają do działania. Na wakacje wychodzą z kolejną propozycją. Mobilna Gra Miejska dedykowana jest do różnych grup wiekowych.
Udział w takiej mobilnej grze jest możliwy, jeśli posiadamy telefon z systemem Android. Należy zainstalować sobie na to urządzenie aplikację Terra Run. Jej tutaj wygląd widać na plakacie za mną, to są takie dwie stopy. Po czym należy uruchomić GPS-a, ponieważ aplikacja wykorzystuje tą technologię. I klikamy w dolnym menu przycisk w pobliżu i dzięki temu odnajdziemy trzy gry, które przygotowaliśmy dla Państwa. Są to gra rodzinna Miś Szymon w opałach, gra dla młodzieży Niezapomniane urodziny Działdowa i gra dla dorosłych Skrzynia Tajemnic, czyli kolejna zagadka z Działdowem w tle.
Zainteresowane osoby zachęcamy do kontaktu z Miejską Biblioteką Publiczną. Tutaj uzyskamy informacje na temat gry oraz innych inicjatyw, które na czas wakacji są zaplanowane.